Mówiłem ci, że chodzi już.
Brzmi to całkiem dobrze. Dziewczyna ma zarost.
Kareczko, chodź tu do mamusi. Karci, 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 karci.
Czyli pewnie musi gdzieś jechać.
Cześć. Cześć. No, chodź na tu. Skarpety ci spadają. No. Co tu masz? Zobacz. A co to jest? No? Co to zobacz tu?
Idzie na
No. Uuu, co to? O, jakaś zabawka, to tatowa jest. No, pilnuj, tatuś, pilnuj. No. Za dupę łap, żeby nie spadła. Chodź tu, zobacz, co tu masz? Co tu jest? No, no chodź. O tak. Skarpety się ściągnęły. O! No, co to tu, zobacz. Uuu. Proszę, chodź. Proszę. Proszę. O tak.